Moi kochani, przykazanie drugie dobrego wokalisty – dykcja. Jest to bardzo, ale to bardzo ważne kryterium, zwłaszcza jeśli śpiewamy w swoim narodowym języku. Troszkę inaczej jest w sytuacji, kiedy śpiewamy w obcojęzycznych piosenkach. Natomiast kiedy śpiewamy po polsku, my Polacy, pamiętajcie proszę o tym, żeby śpiewać wyraźnie. Czasami piosenka wykonana jest przepięknie pod względem intonacji, pod względem emocjonalności, frazowania i tak dalej, i tak dalej. Ale co z tego, jeśli my nie możemy zrozumieć, o czym ona jest? Pamiętajcie proszę, że kiedy mamy samogłoski, to wszystkie śpiewamy w pionie. Nie tylko O, ale również A i E. Żuchwa powinna opadać w dół, powinna być luźniutka. Kiedy zasypiacie, żuchwa też jest luźna. Spróbujcie zasnąć z usztywnioną żuchwą. Nie damy rady. Śpiewając, rozluźniamy żuchwę na każdej samogłosce i staramy się wyprowadzić każde słowo do przodu. To naprawdę zawsze robi ogromne wrażenie. A ja pozdrawiam Was spod fantastycznego teatru Broadway w Nowym Jorku i pamiętajcie, żeby talentem dzielić się z całym światem.